Siema.
Cześć, dzisiaj idziemy do najpopularniejszej restauracji z jedzeniem kuchni junnańskiej w Starym Mieście Lijiang. Na degustację zostaliśmy dzisiaj zaproszeni przez naszą znajomą, która pracuje dla tej restauracji.
可以吃的，
<laughs> <laughs> Try.
好甜啊！对啊，你尝一下，Really?
Try.
Okay, I gotta try now.
Jest rodzaj takiego kwiatka, który można jeść na surowo.
花青花
他们每个桌子都每天都这个过程好棒啊！
有一点点酸，嗯，
海燕燕，
很清新的感觉。
人生的建议就是爱怎么着怎么着，就是最喜欢什么就做。
Kwiatowy posmak, słodki, trochę owocowy.
小小的
Bardzo fajny. O, to jest galandzie.
是的，滇橄榄汁你知道的吗？
O. Mm.
Oh, I love the smell. It's like lemonade, but with a little bit bitter flavor.
Ciekawe, zaczynamy od deseru, od owoców i deseru. Naszą wyprawę przez smaki Yun- prowincji Yunnan. Tutaj zaczy- zaczynamy <clears throat> od naprawdę bardzo czegoś ciekawego.
对，有八百
To jest taki deser robiony z...
装一点桃
Tutaj to białe na wierzchu, to jest fermentowany ryż.
是只要一口桃胶，你肯定心疼。如果数量够的话也我去找一下啊，好，谢谢。
Słodziutki. Troszeczkę kwaśka, kwaśnawy.
可以，就一口，一二
Ale czuć ten alkohol też w tym. O, co prawda nie jest to, to pewnie ze dwa trzy procent tylko alkoholu, ale jest naprawdę świetny. A to?
今天、昨天我们前一天订
To jest, ta galaretka jest zrobiona z żywicy drzewa brzoskwini. Słodki kisiel. Zasadniczo nie ma w sobie jakiegoś takiego specjalnie jakiegoś um, dziwnego smaku. Naturalny, troszeczkę drzewny, można powiedzieć. Słodki kisiel. Have a shot of tree resin and fermented rice. <laughs>
Mm.
哦，好了。
Mm. It's good, good quality of the jelly.
Did you try the rice?
Yeah, I liked it a lot.
<laughs>
To me, I could get drunk by this.
I think it should be like very, like very little, like two percent, three percent most.
I know, but you know me, you know, this is probably enough for me to get drunk.
<laughs>
See, see you later. <laughs>
菜单上有吗，亲爱的？
好，等下他好他吃点。
在生活好，现在说了，原来我们都是这个酸味儿，闻着有点流口水。
好，来。
Zaczynamy od zimnego makaronu różowego grupy etnicznej Hani.
不关嘛？
How is it?
没有，百香果。
It's really refreshing.
百香果跟菠萝，
For summer, yeah, it's, it's really good. There's pineapple. Uh, chicken is uh, special cooked with like uh, on the fire.
对，藕带，
那排骨十多个可以买。
Pachnie cytrynką, pachnie owocami, bo tutaj jest też ananas i zdaje się troszeczkę marakui. Kwiatek też posmakujmy.
哎，吃一下那个撇菜根，
哎，这个我换一下嘛。
Mm. Super odświeżające, troszeczkę ostre, bo znalazło się w tym też trochę siamila. Słodkie, kwaśne, słone.
我喝了很多饮。
Bardzo, bardzo owocowy, bogaty smak. Odświeżający makaronik na zimno.
一般我是会这边放一个小碟，对，工具。
Smażone żeberka.
好漂亮，我还是得那算没关系，换小碟没事。
没关系，没没关系，
O.
这是我们确定的香格里拉通旺香，六到七公分的不要。
Mm. Trochę trzeba pożuć, ale się rozpadają, to nie jest guma.
但是新鲜的松茸还没下来，因为现在是新鲜的。
No, super. To, to po prostu takie jak nasze dobre żeberka. To są co prawda nie są pieczone, to są e, smażone na głębokim oleju, ale smakują. Pamiętam z dzieciństwa, tak smakuje, super. Taka tempura z liścia kwiatu lotosa. Czegoś takiego nie jadłem w życiu.
It's a, it's a tip, the top tip of the leaf, the fresh one, most fresh one. So imagine how do you pick it? Probably
You need like a small boat.
from a boat.
Mm.
<laughs>
No to bardzo fajne.
Mm.
Ta, to ciasto bardzo chrupiące na zewnątrz.
W środku ten świeżutki liść, który w sobie smaku chyba za dużo nie ma, ale ma bardzo fajną, ciekawą konsystencję. Bardzo lekka przekąska, to jest co, co prawda smażone w takim, w takiej cieniutkiej powłoce um, ciasta na głębokim oleju, ale tego nie czuć, nie, nie jest to ostre, nie jest to tłuste.
这个泡菜，
Mm.
呃，做了十几年了吧，就是他们在吹的这个院子也是这样。
这是一年在挖八万条的雪山开放上的白我这里下一看你发什么？
他说
那我只要有时间。
这个是一个花茶香，茶香。
Ryba z gór śnieżnych.
Mm.
啊，对吧？
It's very tender.
是不是最近在一个星期我看见你？
你是不是瘦了，王老师？
我没有。
A ta ryba jest, to danie z tej ryby jest to jedno z nich najbardziej takich popularnych dań tutaj w tej restauracji. Posmakujmy.
就是平时的接我
Troszeczkę taki bardzo delikatny kurczak w sensie w tej, w tej strukturze, w tej twardości.
是那个火锅
Żadnych tutaj nie, nie ma ości.
我们北京也是有我们的节目的，
Super. Słono-kwaśne. Bez takiego mm, jakiegoś poważnego smaku rybnego do tego. Bardzo delikatny smak, bardzo delikatne
好漂亮吗？
przyprawienie. Wysokiej jakości ryba na pewno.
文艺
Mhm, bardzo fajne.
有，那所以现在我们要养鱼，要有专门的师傅处理鱼，然后呢，呃，就成本整体比较高。
Krewetka smażona z herbatą.
现在外面 的餐厅有很多，他们直接用冻的鱼片，就是冻的鱼片，就是一般就是谁还养鱼啊？
Też nowości dla mnie. Wow. Mhm. O.
太麻烦了，就基 本上就开盖儿就 就可以了。
Jak na razie najlepsze z tych wszystkich dań.
是的，
你的那过去的名字叫什么？
Kruchutkie,
你看一下，
但我们我 们还 是正宗的坚持，就是新鲜现做，呃，包括你看到的 这 个什么撒小排啊，这些
chrupiące na zewnątrz, bardzo fajnie posmażone. Smak herbaty, naprawdę go czuć.
唯一一个带
每天买来我们现腌。
To są świeże liście herbaty, smażone na głębokim oleju z krewetkami, przyprawione solą, pieprzem, papryką na pewno, bo troszeczkę piecze.
你知道为什么叫这个因为是呃木曾赵学历
Konsystencja jest idealna. Smak bardzo fajny i głęboki.
是的，所以所以我们的厨师 长
Mm. Na razie to wygrywa. Krewetka wygrywa.
起了这个名。哎，那要是吃饭你要放陪伴，但是他太忙了，他什么什么什么没有跟他们给带。
Dobra?
Dobra.
Bardzo dobra?
Bardzo, bardzo dobre.
也在这边过来吧。
等一下再吧。哎，好，好，好，你来介绍哈。
就是之后就是多
这个是一个我们的北风菌，然后这个是一个松茸，这边的话是那个呃金雀花，然后这是一个那个
北风郡，松茸，养颜金钟花，越吃越美丽。
金钟花。对，然后这边的这两盘是我们那个会见小人的一个见手青，还有这个是一个羊肚菌，这个是一个红乳牛肝菌，这个的话是我们的牛肝菌哈。
美味牛肝菌。
A 先放什么呢？
先放见手青，对，先放这两盘。
先烧钱。Wrzucamy najpierw nasze trujące.
Turns out.
对，要拿着这个盖子，里面有一个底座，这个小盖子扶好了，然后倒进去就可以了啊。
Nie. Eee, wrzuciliśmy tam dobre sześć siedem różnych rodzajów grzybów, w tym dwa kubeczki grzybów trujących, więc zobaczymy, jak to się dzisiaj dalej potoczy. A tutaj mamy nasze starzone mięso z żeberek wieprzowych, co wisi przez zimę i, i się suszy po prostu na słońcu. Jest to oczywiście um, doprawione solą, surowe mięso i ono się po prostu tak, tak sobie wisi na słońcu przez, przez całą zimę. Prze, przeważnie zajmuje to ponad pół roku. E, no a potem można z tego zrobić taki właśnie hot pot, taki kotełek. Posmakujmy.
我们这里找不到，
Wow. No i kolejne danie z trujących grzybów. Posmakujmy smażonego, trującego grzybka. To jest rodzaj borowika. Może nie szatan, ale jak widzieliście, jak go przekroisz, to się robi niebieski. A to u nas za, zawsze jak byłem na grzybach w Polsce, to to był znak, że tego borowika nie można zjeść. No ale tutaj można. Mm. Mm. Pierwsza klasa grzyb. Bardzo, bardzo fajny smak. Świeżutki borowik. Co tu więcej powiedzieć? Zobaczymy dalej, jak się to potoczy. Czy będzie jakiś negatywny albo nadmiernie pozytywny efekt. Ale w smaku super fajny grzyb. Polecam. Polecam, tylko pamiętajcie, żeby je dobrze przysmażyć albo ugotować, bo może się to skończyć z, wizy- z wizytą w szpitalu.
Yunnan people says uh, when you eat the mushrooms, wild mushrooms, there are three things to be familiar with. First one is the what kind of mushroom is that? Second is uh,
<laughs> You failed the, <laughs> you failed the test then. <laughs>
说到就好，谢谢。
To był właśnie nasz szef, główny kucharz tutaj, który przygotował nam tą dzisiejszą ucztę, degustację. Wpadł na stół też nam ryż z grzybami, trochę cebulki, trochę szczypiorku, papryczka. No i te zasadnicze przyprawy, takie jak <clears throat> sos sojowy, zapewne trochę M S G dla smaku.
Hmm. No ciekawy ma posmak, bo coś jest tutaj innego jeszcze. Te ziarenka. Nie wiem, czy to będzie widać, ale na ryżu są takie ziarenka. Zaraz spróbujemy je zidentyfikować, bo mają ciekawy posmak. Uuu, no i jest gotowe. Zajęło to ponad dwadzieścia minut, żeby to się mogło wszystko dobrze ugotować, żeby nie było problemów.
See, they take sample.
A? Biorą z tego, biorą, biorą próbkę. What they do with the sample?
<clears throat> Sample is to show their confidence the soup is no problem.
So what, do they have a person uh, specifically testing soups if, it, if they're poisonous?
Because it, there, there are no before before some people got sick, but they got uh, from somewhere else, not especially from this restaurant.
Oh.
You know what I mean? So, you know, so it's clear they have sample here.
Oh. So if somebody, if something happens, they can, they can say, oh, this is, this is the soup that they ate.
Yeah, it,
This is a sample from that soup, and they can test it.
yeah.
Okay, fair enough. It would be better if some uh, somehow they tested it before we eat it, but yeah. <laughs> A wygląda to pięknie. O, 谢谢.
哇哦，好鲜，好鲜！嗯，可能是我喝过最鲜的汤。
Mamy tutaj
Um, the color looks beautiful. Okay.
It does. Smells beautiful too. Mamy tutaj grzybki, mamy troszeczkę mięska. Tłuszczyk płynie na wierzchu. Różnego rodzaju grzybki, jak widzieliście, posmakujmy. Mm. No to jest, to jest niesamowita grzy-, zupa grzybowa. Możliwe, że najlepsza, jaką piłem tutaj w Yunnanie. A w Polsce nie wiem, czy piłem takie dobre. Tak jak nasza. Tak jak nasza, słona.
Number one soup.
It's, it's delicious.
Um,
Naprawdę niesamowita zupa grzybowa. Rosół grzybowy, bo tutaj jest jeszcze ten kurczak, ten czarny kurczak i wiele różnych rodzajów grzybów. Niesamowicie smakowite. Mm. Ach.
Najlepsza zupa grzybowa, jaką jadłem w Yunnanie.
一种一种菜，一种
Mm. No i przypomina te nasze polskie zupy grzybowe. Rosoły z grzybami. Pierwsza klasa.
这是我们的一个明星菜，泉水豆腐。泉水豆腐，哦对。
They don't buy the tofu, they just make it every day.
And there's like
Soybean is for the spe- special um, species from a high altitude.
And there's a and there's a mushroom sauce on top of it, is it?
已经在
I feel like see it. Wygląda pięknie. Bardzo fajnie kolorowe tofu.
这个那个。
你们那桌自己喝，我们这边先喝一个。
Ła. Ła. Ła, wytrawne. Bardzo, bardzo, bardzo fajne, takie gąb gąbkowate na zewnątrz, a w środku, w środku taki budyń prawie, że nawet są bardziej mięciutkie niż budyń.
对，给我说的
No. Mm. Mm. No, jedno z lepszych tofu, jakie w życiu jadłem. Nie wszystkie, nie wszystkie, czasami często się zdarza tak, że tofu nie ma smaku, a tutaj jest przesiąknięte tym sosem grzybowym i przyprawami. E, jajeczko chyba też w tym się znalazło. You said there's an egg in it as well. Yeah?
Yeah.
I think so. It's delicious. It's, it's like a pudding inside. Mm. Oh, you will love it. This maybe will be the, the best tofu you've ever had. I'm not gonna lie, because I kind of know what you like. Mm.
啊，我没有去，
Yeah, you like tofu. I, I think you this this is the kind that you would love, no?
Very good.
Mm. This is one of the best I've had in my life, if not the best.
然后再加上我
这么有创意，对，
然后我的就是来
Skończyliśmy naszą ucztę, degustację w najpopularniejszej restauracji z jedzeniem junnańskim w Lijiangu. Tak jak już wspomniałem, to jest restauracja, w której pracuje nasza znajoma. Nie musieliśmy zapłacić za tę, za tę okazję, bo oni to organizują raz, kilka razy w roku taką ucztę dla przyjaciół, dla znajomych, ale będzie bez faworyzacji. To nie jest odcinek sponsorowany, więc mówiąc całkowicie obiektywnie, dobre jedzenie. I mam kilka wyróżnień, które na pewno mógłbym polecić, szczególnych dań. Jednym z tych dań była na pewno ta zupa grzybowa. Jeżeli będziecie w Chinach i będziecie już po kilku dniach jedzenia chińskiego i będziecie chcieli wrócić do jakichś takich korzeni polskich, to na pewno polecam zupę z e, grzybami. Polecam też mięso wieprzowe, żeberka, super, w, w obu wersjach. Jeżeli chcecie takie nasze polskie, to te, te smażone na głębokim oleju, a jeżeli chcecie troszeczkę bardziej takie podkręcone, ciekawe smaki, to te żeberka w tym hotpocie, te, te starzane żeberka. Jeżeli chodzi też o moje osobiste gusta, to na pewno poleciłbym te krewetki z e, herbatą tofu, bardzo fajne, na pewno jedno z najlepszych, jakie jadłem. Jeżeli ktoś lubi tofu, to polecam. Poza tym to nie wiem, no te desery też były ok, ale myślę, że powie-, trzeba powiedzieć też obiektywnie, że to nawet nie jeżeli chodzi o tą restaurację, desery w Chinach nie, są takie ok, są takie sobie. Nie do porównania z naszymi polskimi, no albo europejskimi, zachodnimi powiedzmy. Ling, uh, what was your favorite?
The, the shrimp and the fish. The soup is good.
The mushroom one.
Yeah. Um, everything else is good too. Oh, the tofu is also very special. And I, I can see they try uh, to be creative, uh, even to those common dishes. They try to add uh, different uh, ingredients.
I think I can, I can definitely recommend the restaurant, and um, I don't know how much are the prices because today we didn't pay, but for that uh, one table that we ate, and that was what, let's say at the ten people on, uh, at a table, well, how much do you think it would cost in that restaurant? There was what, like fifteen dishes maybe?
Uh, yeah. Well, today there are a few dishes, uh, like uh, it's our specialty and also expensive kind. So, and normally it's like eighty, eighty kuai for per person is enough. But today is a s- like a s- special occasion and the very pricey ones. So uh, I think today if you <laughs> order it, probably fifteen hundred.
Yeah.
Uh,
Okej. Um, łapki w górę i subskrybujcie. <laughs> Łapki w górę i subskrybujcie.
Łapki w górę i subskrybujcie.
<laughs>
Hello, hello，
Hello.
在直播吗？还是在？
<laughs> 在拍。 <laughs> Może jeszcze dla kontekstu kilka słów. Dzisiaj widzieliście, bardzo dużo ludzi z nami biesiadowało. Ludzi, którzy, którzy uważają, że ochrona dziedzictwa kulturowego oraz naturalnego w Lijiangu jest ważna i w, w różnym stopniu się przyczyniają do tego. Ta restauracja, w której jedliśmy, to też nie przypadek, dlatego że ta restauracja też działa w tym kierunku. Wspiera tutaj ponad sto osiemdziesiąt różnych rodzin, czy to poprzez zakup ich produktów, ich owoców, ich mięsa, ich warzyw w różnych takich właśnie biedniejszych wioskach w okolicy, czy przez zatrudnianie, zatrudnianie ich bezpośrednio w swoich restauracjach. Mają tutaj sieć restauracji, ośmiu restauracji w Lijiangu. Są to bardzo fajni ludzie. Wszyscy, którzy byli na biesiadzie, włącznie z właścicielami tej firmy. Tej firmy, która ma tą sieć restauracji. Także jeżeli ktoś chciałby wspomóc restaurację, która przyczynia się powiedzmy do tutaj zrównoważonego rozwoju, do ochrony środowiska, do rozwoju ekonomicznego w tych najbardziej takich potrzebujących rejonach Lijiangu, w wioskach, w obszarach przyrody, w rezerwatach, w miejscach, które są pod specjalną ochroną, to możecie sobie wpaść, możecie posmakować. Nie wiem, czy to jest najlepsza restauracja z jedzeniem junnańskim, ale na pewno jest najbardziej popularna według rankingu Meituan. To jest taka aplikacja, to jest taka platforma, która właśnie ocenia, e, ocenia jedzenie tutaj w Chinach. E, użytkownicy oceniają, no i e, ta restauracja właśnie Vishery jest na pierwszym miejscu w Lijiangu pod względem junnańskiego jedzenia w starym mieście Lijiang. Także do polecenia, jeżeli będziecie kiedyś w okolicy, to możecie rozważyć.